U małego dziecka może się to pojawić już w łonie matki. Mianowicie dziecko jest bardzo ruchliwe, bardzo kopie, co stwarza wrażenie, że będzie bardzo zdrowym, silnym dzieckiem. A tymczasem ono jest nadpobudliwe. Kiedy się urodzi, zdarza się, że bardzo mało śpi, czyli potrafi spać zaledwie niemowlę kilka godzin na dobę, osesek, a w drugim półroczu znam dziecko, które spało nie więcej niż godzinę, dwie na dobę. Następną cechą u małego dziecka z ADHD jest to, że ono nie raczkuje. Od pełzania przechodzi do biegania. Na czworakach nie ma czasu iść. I nie chodzi też jako małe dziecko, nie uczy się chodzić, od razu biega. Nie można go zostawić na chwilę w łóżeczku, można go je nosić na rękach, trzeba cały czas się nim zajmować. To nie jest dziecko, które się zajmie samo sobą. A jak podrośnie, nie słucha, tylko gada.